Witajcie kochani, tu Adrianna! Dziś przychodzę do Was z filmikiem z mojej serii mieszanej. Mieszaliśmy już wszystkie szminki z Rossmanna i sprawdzaliśmy, jaki kolor z tego wyjdzie. Mieszaliśmy gazowane napoje i robiliśmy test smaku powstałego tworu. A w dzisiejszym odcinku z tej serii zmieszamy ze sobą pięćdziesiąt podkładów, a powstały z tego twór nałożę sobie na twarz i sprawdzę, jak będzie się utrzymywał przez cały dzień. No i co? Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Jeżeli podoba Wam się ta seria, chcecie więcej, to zostawcie proszę kciuka w górę, nie żałujcie mi oraz napiszcie w komentarzach, co mam jeszcze zmieszać. I zaczynamy! Może zacznijmy sobie na spokojnie od objaśnienia, wyczyszczenia całej sytuacji i powiedzenia, jak to będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o podkłady, to oczywiście część należy do mnie, część pożyczyłam, a kilka z nich musiałam kupić. Podkłady mają najróżniejsze wykończenia. Są zarówno mocne, kryjące podkłady H D, podkłady matujące, lekkie kremy B B i podkłady nawilżające z różnymi kryciami, bardzo słabymi i takimi chcę się ukryć przed całym światem kryciami. Wiadomo, są wśród tych podkładów podkłady bardzo dobre, będą także podkłady mniej dobre. No bo będzie fajnie zmieszać to wszystko i zobaczyć, co wyjdzie. <laughs> Podkłady są także z różnych półek cenowych. Są i bardzo drogie podkłady z perfumerii, podkłady ze średniej półki i te bardzo, bardzo tanie. Dla przykładu pojawi się najdroższy podkład na świecie, którego test robiłam na kanale. Link będzie w opisie. A także najtańszy podkład, który udało mi się w życiu kupić, którego na promocji kupiłam za trzy złote. Dobry deal. A jedyne, co te podkłady mają ze sobą wspólnego, to kolor. A tak mniej więcej oczywiście. Starałam się wybrać, kupić, pożyczyć takie podkłady, które będą miały podobny kolor do mojej skóry, no bo wiadomo, później będę go nosiła, będę sprawdzała, jak będzie wyglądał na twarzy, więc nie chciałam, żeby ocenę tego, co nam wyjdzie z mieszania tych podkładów, przyćmiewał mi fakt, że kolor będzie totalnie źle dobrany. A wszystkie dziewczyny o tym wiedzą, że kiedy kolor podkładu jest zły, to nie możemy cieszyć się z tego, jaką ma fantastyczną formułę i jak długo się na tej twarzy utrzymuje. Myślimy sobie wtedy tylko, wyglądam jak pomarańcza. To już skoro wszystko mamy wyjaśnione, przechodzimy wreszcie do mieszania. A nie, ten żart już był.
I tak prezentuje się nasze pięćdziesiąt podkładów. No, co prawda jest to bardzo dużo, ale powiem Wam szczerze, że myślałam, że objętościowo wyjdzie tego dużo więcej. Bo wiecie, jak sobie tak wyobrazicie. Mój Boże, pięćdziesiąt podkładów, ile to będzie, cały pokój. A tutaj pół stolika i mamy pięćdziesiąt podkładów, równo pięćdziesiąt, możecie sobie teraz policzyć. Mam już przygotowane moje jakże profesjonalne stanowisko, mamy miseczkę, mamy złotą łyżeczkę, bogactwo. I z każdego podkładu, żeby było porówno, będę dawała jedną pompkę. Wiadomo, są podkłady, na przykład ten, które pompki nie mają, ale tym się kompletnie nie przejmujemy. Będziemy nakładali na oko łyżeczką. To nie jest fizyka kwantowa, my się tutaj po prostu bawimy. Nie zwracajcie uwagi na mój odrost, wiem, Muszę niedługo iść do kosmetyczki. Okej, zaczynamy. Już nie mogę się doczekać. Tarararara. Który z Was będzie tym szczęśliwcem? Może poszukam mojego ulubionego podkładu. Warto byłoby zacząć od niego, czyli mam Lasting Finish dwadzieścia pięć godzin i daję pompkę do środka. Jeżeli słyszycie chrapanie, to nie przejmujcie się, to tylko Gacuś. Jest! Jeden poszedł. Biorę kolejny. Widać, że ten nowy. Okej, trochę dołożę, żeby było bardziej równo. Tutaj już pompeczki nie mamy, ale wcisnę tak na oko. No mniej więcej tyle. Mamy już trzy, kochani, słuchajcie, idzie nam dobrze. Kolejny bez pompki i siup. Coś takiego. Pompeczka, jak miło. Powiem Wam, że jak kupowałam kilka podkładów, to zauważyłam, że w drogeriach jest mnóstwo podkładów matujących. Widać, że one w tym momencie wiodą prym. Jeszcze odrobinkę, to było dość problematyczne. Tych podkładów z napisem H D, pełne krycie, matowy było zdecydowanie najwięcej. I uwaga, proszę Państwa, uczcijmy ten moment minutą ciszy. Będziemy dodawali najdroższy podkład świata, który nie posiada niestety pompeczki. Najwyraźniej tysiąc złotych to za mało, żeby pompeczkę dostać w podkładzie. O, a ten kosztował dwadzieścia złotych i jakoś pompeczka jest. Można? Można. Nie, słuchajcie, nie idzie źle, nie idzie źle. Myślałam, że będzie gorzej. Ach. Kolejny Ancymon bez pompki. O, już go tam chyba dużo w środku nie zostało. Długo zastanawiałam się, czy wziąć taki podkład w musie, bo on nie jest płynny, może tutaj stanowić pewien problem, ale pomyślałam, że to będzie ciekawe urozmaicenie i że może dodać fajnej konsystencji temu tworowi, który powstanie. Nie wiem, czy kiedykolwiek macaliście taki podkład, ale to jest taka przyjemność. Ma się ochotę po prostu tam wcisnąć tak palca. Tą stronę już prawie mamy oczyszczoną, jest ich coraz mniej. Uuu, ten ma jakiś taki niezwykły kolor, ale on się chyba zmieni później w trakcie, jak będziemy mieszać. Sprawdzimy, jak on się zachowuje. Tak, jemu się zmienia kolor na taki beżowy. Uuu, ten jaki blady się nam trafił. Powiem Wam, że cieszę się teraz, że mam tyle kremów B B. O matko, jaki on ciemny. Bo zawsze chciałam nosić na co dzień kremy B B, chciałam je wypróbować, ale jakoś tak wiecie, nigdy nie było czasu, nigdy nie było okazji, a teraz mam ich tyle, że będę mogła wybrać coś fajnego i dobrać go do siebie. Oj, ten podkład to nam na pewno doda tutaj krycia sporo. Jeszcze troszeczkę. Ten też do delikatnych nie należy. Ten podkład pamiętam, że kiedyś bardzo lubiłam, jak chodziłam do liceum. I kolejny mat. Bardzo dużo teraz jest tych matów. I kolejny. Ten podkład też kiedyś bardzo lubiłam. Już nam niedużo zostało.
I przedostatni. I ostatni. I udało się! pięćdziesiąt podkładów mamy teraz w tej miseczce. Nie jest tego aż tak dużo, jak na początku myślałam. Na początku myślałam, czy mi się to zmieści do tej miski, czy potrzebuję czegoś większego. Pozwólcie, że tutaj wytrę, bo jest naświnione. Mieszamy. Jestem bardzo ciekawa, jaki wyjdzie z tego kolor, bo widzieliście, starałam się, żeby wszystkie były podobne, ale naprawdę wszystkie te podkłady miały inny kolor. Nie, no, wydaje mi się, że będzie dobrze. Sprawdzimy sobie, jaką ma konsystencję, jak pachnie, jak smakuje. Żartuję, haha. Wymieszamy go sobie dobrze, dokładnie, żeby na pewno wszystkie te podkłady się ze sobą złączyły. Jeżeli chodzi o konsystencję, no to właśnie jest tak średnio. Nie jest to ani bardzo gęsty, ani taki lejący podkład. Powącham go sobie. O nie, słuchajcie, tyle podkładów, a ta masa pachnie identycznie jak Bourjois Healthy Mix. Po prostu czuć tylko ten zapach. No, jest to prawdopodobne, bo ten podkład ma bardzo silny zapach w sobie. No to co, skoro mamy powstałą masę, to idziemy nakładać.
Już jestem, powracam na tę stronę kamery i mam ze sobą naszą paciaję. Odłożyłam ją sobie jeszcze na pół godziny w cieple, żeby na pewno te wszystkie podkłady się ze sobą zmieszały. Serio, jak teraz mam jeszcze bliżej tą miseczkę, to ten powstały podkład pachnie identycznie jak Bourjois Healthy Mix. Wydaje mi się, że kolor jest ładny. I przechodzimy do najciekawszej rzeczy, czyli nałożenia tego cudu i sprawdzenia, jak będzie wyglądał i czy nie wypali mi twarzy. Nałożę go sobie gąbeczką, czyli tak jak to robię zazwyczaj. I nakładamy, mam na twarzy trochę blizn po niedoskonałościach, więc będzie dobrze widać, czy jest kryjący. No ja już widzę, że jest bardzo kryjący. Kolor wyszedł bardzo ładny. Żółty, wiecie, że ja lubię żółte podkłady. No jak na razie nakłada się go bardzo dobrze. Pięknie stapia się ze skórą. Wiecie, były wśród tych podkładów bardzo dobre produkty, no ale było też sporo bubli, więc to nie jest takie do końca oczywiste, że ten podkład będzie wyglądał dobrze. Nie no, ja już szaleję. Ale bardzo ciekawa jest jego formuła. Nie jest bardzo matujący i zastygający, ale także nie jest błyszczący, jest czymś takim idealnie pomiędzy. Nie wygląda na twarzy ani jak maska, ani jak kula dyskotekowa. Uff, podkład nałożony! No ja nie mogę. Mówię, nie spodziewałam się, że będzie fajnie, bo z tego, co widzieliście na wideo, tam naprawdę było sporo tanich, drogeryjnych podkładów, takich kosztujących dziesięć złotych, tych super, super podkładów, typu Kat Von D, czy ten najdroższy podkład świata. No nie było tak dużo. A jednak efekt, wydaje mi się, zadziwia wszystkich. Okej, ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Ja teraz pójdę wykończyć ten makijaż, zobaczę, jak będą na nim wyglądały inne produkty, jak będzie się zachowywał po nałożeniu pudru. Przyjdę do Was oczywiście z aktualizacją, a także pokażę Wam się pod koniec dnia, żeby zobaczyć, jak to się utrzyma. Wracam do Was z nałożonym makijażem. Starałam się, nawet przykleiłam sobie dzisiaj rzęsy, a jeżeli chodzi o podkład, to nadal nic dziwnego się nie stało. Makijaż nakładał się absolutnie normalnie. Gdyby ktoś dał mi próbkę tego podkładu, to nigdy, przenigdy nie powiedziałabym, że to jest mieszanina jakichś przypadkowych pięćdziesięciu podkładów w życiu. Pomyślałabym, że to jest jakiś naprawdę Dobry podkład z perfumerii, taki kosztujący trzy stówy. Wszystko jest jak najbardziej normalnie, co w tym wypadku jest dość nienormalne, bo pomieszaliśmy ze sobą pięćdziesiąt podkładów i to działa! Hmm. Jest już dość późno, bo jest siedemnasta czterdzieści pięć, ale nadal chcę trochę ten podkład na twarzy ponosić i sprawdzić, chociaż jak przez te kilka godzin się zachowa, ale jak na razie jest bardzo dobrze. Za dobrze. Kochani, jest już bardzo późno, ja zasypiam na stojąco, właściwie na siedząco i przychodzę do Was z szybką aktualizacją. Ja kompletnie tego podkładu nie poprawiałam, nie, nie nakładałam pudru, nie używałam bibułek matujących. Nie mogę powiedzieć, że wygląda idealnie, bo na przykład twarz w tej okolicy już dość mocno się świeci. No i też jakby podkład tutaj zanikł, ale moim zdaniem i tak jak na to, że pomieszaliśmy ze sobą pięćdziesiąt przypadkowych podkładów, to jest bardzo dobrze. Zaraz Wam pokażę, jak ten podkład wygląda. Odłożyłam go sobie tutaj, leżał na parapecie, przez nikogo nie był dotykany i wygląda normalnie. Nie powstały jakieś plamy, te podkłady się nie zbierają, nie grupują, nie staje się to jakieś zielone, radioaktywne, więc jestem z tego eksperymentu jak najbardziej zadowolona. Oczywiście nie mówię, żebyście teraz kupowali albo pożyczali pięćdziesiąt podkładów i mieszali je razem, ale może spróbujcie pomieszać wasze podkłady, jak macie dwa, trzy i zobaczyć, co z tego wyjdzie. To też może być bardzo ciekawy eksperyment i może formuły tych podkładów pomieszają się i ułożą coś fantastycznego. Ja już się zbieram, bo jest po dwunastej, ja po prostu już mam ochotę odkleić te rzęsy. O, już, o, tak, to, o mój Boże, wreszcie. O, ile kobiety potrafią znieść dla urody. Jeżeli ten film Wam się podobał, to błagam Was, zostawcie kciuka w górę, bo włożyłam w niego mnóstwo pracy. Komentujcie, subskrybujcie, koniecznie zajrzyjcie na mojego Instagrama, a ja już się z Wami żegnam. Dziękuję za Waszą uwagę i mam nadzieję, że dobrze się ze mną bawiliście. Pa, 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 pa! Do zobaczenia!